Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, po co w ogóle oglądacie seriale? Czy, nie wiem, robicie to dla rozrywki, albo dlatego, że chcecie być na bieżąco, a może po prostu, nie wiem, potrzebujecie czegoś, co odwróci waszą uwagę od takich codziennych problemów? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, która z tych odpowiedzi jest najbliższa prawdy, bo o serialach mówi się, że to pożeracz czasu i że eskapizm, no i faktycznie czasami tak jest. Ja też miewam momenty, kiedy włączam sobie coś, żeby po prostu leciało w tle, no bo nie mam akurat ochoty siedzieć w ciszy, ale jestem daleka od generalizowania, że seriale ogłupiają i marnują nasz czas, bo seriale potrafią też uczyć i sprawiać, że nie tylko poczujemy się po ich obejrzeniu lepiej, ale też wyciągniemy z nich jakieś osobiste wnioski. To są te seriale, które pokazują pozytywne wzorce, promują zdrowe postawy, podejmują się też trudnych tematów, by je oswoić i dać nam narzędzia do radzenia sobie z nimi, czasami nawet w terapeutyczny sposób, a także po prostu są na tyle pozytywne, że wpływają na nasz ogólny dobrostan. Niedawno na naszym Instagramie zadałam Wam pytanie o to, jakie seriale sprawiają, że czujecie się lepiej, czy w ogóle macie jakieś ulubione produkcje, które poprawiają Wam samopoczucie. Odpowiedzi przyszło naprawdę mnóstwo i trochę na ich podstawie, a także na podstawie własnych doświadczeń powstała właśnie nasza dzisiejsza lista mądrych, wartościowych produkcji, które pozytywnie wpływają na nasze samopoczucie. O tym, że warto o siebie dbać, chyba nie muszę nikogo przekonywać, ale warto robić to z głową. Na nasz ogólny dobrostan składa się aż 6 różnych obszarów: komfort życia, relacje z innymi, kontakt z naturą, zdrowie fizyczne, zdrowie psychiczne i wewnętrzny spokój. Skąd wiadomo, jak sobie w tych obszarach radzimy? Wystarczy proste, bezpłatne badanie o nazwie Wellbeing Score, które znajdziecie w ramach produktu MultiLife, który jest zresztą partnerem naszego dzisiejszego odcinka. Jak to zrobić? Odpowiem Wam szczegółowo nieco później, bo teraz przechodzimy już do naszych wybranych seriali. Przystanek Alaska. Ten konkretny serial to jest jedno chyba z najlepszych wspomnień mojego dzieciństwa, ale no nie tylko dlatego go wybrałam. Ten niepozorny komediodramat rozgrywający się w małym miasteczku pośród śniegów Alaski miał w sobie zawsze mnóstwo ciepła i pozytywnej energii. Bohaterowie Przystanku Alaska byli troszkę jak tacy starzy, dobrzy przyjaciele, ekscentryczni, dziwaczni, ale przyjaźni i bardzo zaangażowani, kiedy oczywiście przebiło się już przez pierwszą warstwę ich ostrożnego dystansu. Serial powstawał na początku lat 90. i to, że w ogóle dostał zielone światło, wynikało z faktu, że amerykańska telewizja cierpiała wtedy na kryzys nowych produkcji, bo w Hollywood trwał strajk. Dokładnie w tym samym czasie i co ciekawe też na tym samym piętrze powstawało miasteczko Twin Peaks.
Troszkę jednak w innym klimacie i o innym wydźwięku i odbiorze, ale co ważne, oba te seriale znalazły wierną widownię i spełniły swoją funkcję. Ted Lasso. Zamysł tej produkcji jest bardzo prosty. Skonfrontować takiego zwykłego faceta z niezwykłymi okolicznościami i sprawić, by to, co miało okazać się totalną porażką, zamieniło się w opowieść o bardzo nieoczywistym sukcesie. Stworzony przez grającego zresztą główną rolę Jasona Sudeikisa Ted Lasso to jest niezwykle ciepła opowieść o przeciętności, która przy bliższym poznaniu okazuje się być czymś dużo, dużo więcej. O przeciętnym gościu, który ma w sobie tak dużo serca i pozytywnej naiwności, że jest w stanie przezwyciężyć ludzką nieufność, a nawet niechęć. Ten serial to jest też dowód na to, że można stworzyć coś wartościowego, posługując się znanymi tropami. Wystarczy włożyć w historię troszkę więcej serca i stworzyć bohaterów, którym będziemy kibicować. I to tak mocno, że po zakończeniu produkcji na trzecim sezonie zdecydowano się ostatecznie serial wznowić i w tym momencie trwają do niego zdjęcia. Trying. Nic tak nie wzrusza, inspiruje i oswaja z trudnymi tematami jak dobre dramedy, czyli po polsku tragikomedia. Jedną z moich ulubionych jest brytyjski serial Trying, opowiadający o parze mieszkających w Londynie 30-parolatków, którzy bezskutecznie starają się o dziecko. Z pozoru temat jest ciężki, ale sposób, w jaki podszedł do niego twórca serialu Andy Walton, sprawia, że nic, co dzieje się w życiu bohaterów, nie wydaje się nie do przezwyciężenia. Trying to prosta opowieść o determinacji i krętej ścieżce do osiągnięcia życiowego spełnienia, w której wiele osób może się odnaleźć, nawet jeżeli nie podziela rodzicielskich dramatów, doświadczeń Niki i Jasona. Sporo tu optymizmu, sporo tu umiejętności śmiania się z własnych niedoskonałości i nadziei na happy end, nawet jeżeli na osiągnięcie pełnego dobrostanu będą musieli troszkę dłużej poczekać. No właśnie, czym jest ten wspomniany przeze mnie dobrostan? To po prostu nasz poziom satysfakcji z życia, który można określać w 6 różnych obszarach, o których już wcześniej wspomniałam, bo jak wiadomo, nasze ogólne samopoczucie naprawdę nie zależy wyłącznie od tego, co jemy, czy ćwiczymy, albo jaki mamy stan konta. Co ciekawe, poziom naszego dobrostanu jest mierzalny. Możecie go sobie sprawdzić za pomocą prostego, bezpłatnego i anonimowego badania o nazwie Wellbeing Score, które znajdziecie na platformie MultiLife. Dzięki temu przekonacie się nie tylko, jak wypadacie na tle polskiej średniej, ale też na jakie obszary w Waszym przypadku warto zwrócić większą uwagę, Samo badanie jest bajecznie proste i polega po prostu na wypełnieniu ankiety, która zajmie Wam około 10 minut. Na koniec, jeżeli zdecydujecie się podać maila, otrzymacie wynik wraz ze spersonalizowanymi wskazówkami od znanych i cenionych ekspertów. Cały proces jest łatwy, jest bezbolesny, a możecie się dzięki temu dowiedzieć o sobie czegoś nowego i monitorować swoje wyniki, powtarzając ankietę co jakiś czas. Link do badania znajdziecie w opisie tego wideo. A teraz wracamy do naszych tytułów. Shrinking. O tym, jak ważne jest zdrowie psychiczne, nie muszę chyba nikomu przypominać. Terapia jest w stanie zdziałać cuda, o ile trafimy oczywiście na dobrego terapeutę czy terapeutkę i znajdziemy w sobie odpowiednią determinację, żeby wykonać trudną, emocjonalną pracę. A co jeśli terapeuta sam będzie miał problemy, z którymi nie będzie umiał sobie poradzić? Takim właśnie terapeutą z problemami jest Jimmy, grany przez Jasona Segela, główny bohater Shrinking, który nagle odkrywa, że zejście z oczywistej ścieżki może być lekarstwem nie tylko dla niego, ale i jego pacjentów. Shrinking to jeden z tych seriali, które pozwalają poczuć się lepiej, dając nieoczywiste odpowiedzi na trudne pytania. I choć tego typu nieortodoksyjne podejście do pracy terapeutycznej nie jest może czymś, co bym komukolwiek polecała, w serialu z pewnością spełnia swoje zadanie pocieszania, wzruszania i dawania nadziei. The Good Place. Co dzieje się z nami po śmierci? Czy koncept piekła i nieba ma w ogóle rację bytu? A jeśli tak, to kto i na jakiej podstawie do nich trafia? Oto pytania, które stawiają przed nami pierwsze odcinki niepozornej komedii stworzonej przez współtwórcę amerykańskiego The Office i pomysłodawcę Parks and Recreation Martina Schura. The Good Place to serial z dużym filozoficznym i etycznym zacięciem, analizujący pojęcie moralności, a także definicję dobra i zła. Główną bohaterką jest tu młoda kobieta, Eleanor, która trafia do nieba w wyniku pomyłki zamiast innej kobiety o tym samym imieniu i nazwisku. Aby tam pozostać, postanawia się zrehabilitować i nauczyć zasad bycia dobrym człowiekiem. To daje ogromne pole do popisu twórcom, którzy z jednej strony bawią się paradoksalną sytuacją, w jakiej znalazła się bohaterka, a z drugiej uczą nas, pokazując, że pewne powszechne przekonania na temat moralności niekoniecznie przekładają się na etyczne postępowanie. Somebody Somewhere. Mówią o nim, że to najbardziej niedoceniony serial komediowy ostatnich lat, tak niepozorny i niewyróżniający się, że umknął uwadze większości widzów. A szkoda, bo Somebody Somewhere to chwytająca za serce opowieść o ludzkich emocjach, odnajdowaniu siebie po stracie, Poszukiwaniu tożsamości oraz przyjaźni, która może zmienić wszystko. Jeśli szukacie opowieści o zwykłych ludziach, opowiedzianej w uczciwy, szczery i zwyczajny sposób, a także poszukujecie w bohaterach i bohaterkach osób z krwi i kości, Somebody Somewhere jest serialem, którego potrzebujecie. To troszkę jak wizyta u starych znajomych, z którymi po prostu dobrze spędza się czas, bo są tak autentyczni, że nie sposób ich nie polubić i im nie kibicować. Heartstopper. Miłość i dorastanie to dwa tematy, z którymi utożsamiamy się chyba wszyscy, bo są to bardzo uniwersalne doświadczenia, na dodatek często też bardzo trudne. Stąd pewnie popularność seriali Young Adult, które w różny sposób się do tych kwestii odnoszą, wywołując czasami nawet pewne kontrowersje. Heartstopper na ich tle wyróżnia się swoją delikatnością i subtelnością, z jaką pokazuje nastoletnią miłość, poszukiwanie tożsamości i budowanie przyjaźni. Można oczywiście zarzucić tej produkcji zbyt naiwne podejście do kwestii, które dla wielu młodych ludzi są niezwykle trudne, ale Heartstopper nie powstał po to, żeby stawiać kolejne pytania czy skandalizować, ale po to, żeby dawać proste, mądre odpowiedzi, pokazując, jak w idealnym świecie dorastanie i pierwsze relacje powinny wyglądać. A jeśli nawet nie macie potrzeby się tego dowiadywać, oglądanie Heartstoppera jest na tyle pozytywnym doświadczeniem, że i tak poczujecie się po nim lepiej. Platonic. Na koniec serial o przyjaźni, który myślę, że trafi szczególnie do 30- i 40-latków, którzy zaczynają mieć pierwsze wątpliwości dotyczące tego, czy dobrze w życiu wybrali. Stworzona przez Setha Rogena tragikomedia opowiada o niedojrzałym emocjonalnie facecie, który po latach odnawia kontakt z dawno niewidzianą przyjaciółką z lat młodości. Choć ma ona już w tym momencie raczej ułożone życie, jest żoną, jest matką i funkcjonuje w takiej uporządkowanej strukturze społecznej, jego pojawienie się wprowadza chaos do jej codzienności, a ich platoniczna relacja daje im wiele radości, przypominając czasy, kiedy nie mieli zobowiązań, ich organizmy były w stanie znieść całonocne imprezy i nie ponosili za to żadnych, absolutnie żadnych konsekwencji. Dorosłe życie jest jednak nieco trudniejsze, co dobitnie pokazuje serial, stając się opowieścią o późnym dojrzewaniu, wczesnym kryzysie wieku średniego i tak po prostu przyjaźni oraz wynikających z niej zobowiązaniach. I to już cała nasza dzisiejsza lista. Dajcie znać koniecznie, czy Wy też macie takie swoje seriale, które pozwalają się Wam lepiej poczuć, albo takie, które Was czegoś ważnego nauczyły. Piszcie w komentarzach, zajrzyjcie też koniecznie pod link, który, jak już zresztą wspominałam, znajdziecie w opisie. Zróbcie sobie badanie dobrostanu i jeżeli oczywiście będziecie mieć na to ochotę, podzielcie się wynikiem. I to tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić lajka, pamiętajcie, żeby nas subować i odwiedzać na Facebooku i Instagramie. Dzięki.